Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy na bazie w Kambodży, w Phnom Penh. Jest z nami Jakub Kotuła, Fit on Trip, a ja teraz będę jadł zupę i wam pokażę.
Jem zupę. <laughs>
Dobra zupa. Strejle sama zrobiła.
Jem zupę. Kambodża niszczy każdego.
Strejle mi tu jeszcze wrzuciła kolendry. Nie wszyscy lubią kolendrę, ale ja lubię. Kolendra jest zdrowa, trzeba jeść zielone. Zielone jest zdrowe. Dobrze powiedziałem?
Dokładnie, ogólnie, ale kolendra, mało kto lubi kolendrę, zauważyłeś to? Ogólnie po, jak każda osoba, która przyjeżdża na przykład do Ameryki Południowej, czy tam Centralnej, tam do wszystkiego dodają cilantro, nie?
Ja lubię. Mhm.
I nikt tego nie lubi, to jakby każdy to...
A ty?
Ja lubię, wiesz, no ja musiałem polubić, no bo ja raczej jak podróżuję, to wiesz, jem tam, wiesz, żyję tam, gdzie, gdzie oni, śpię tam, gdzie oni, jem tak jak oni, nie?
Ja, ja też wszystko.
Jak lokalnie, czy to wiesz, gdziekolwiek jestem, w Afryce czy Ameryce Południowej.
Aha. Aha.
No i koniec końców się przyzwyczaiłem, ale też pamiętam swoje pierwsze spotkanie z kolendrą. Jeju, to nie wiem, to aż mnie krzywiło, mówię, jak, dlaczego, wiesz, te pomidory tak ładnie wyglądały, z takim czymś zielonym, myślisz, że to pietruszka, a tu nagle zmieniam, no jakby jest bardzo intensywne, nie? To ma bardzo intensywny smak, więc po prostu dużo osób może nie lubi tego przyzwyczajonych.
Ja to wszystko to zielone lubię, zielone, czerwone.
Ale tak jak mówisz, kolendra jest bardzo zdrowa, bo jest zielona, a wszystko co zielone jest dobre.
Mnie... Tak. A ty jakie plany na dzisiaj?
Ja jeszcze idę się przejść, gdzieś tutaj zahaczyć, może pozaczepiać trochę ludzi lokalnych, popytać ich, jak lubią, e, jak lubią Kambodżę. Ogólnie ja mam też tendencję do tego, że lubię nawiązywać interakcje z lokalnymi. Nagrałem kilka filmów, na przykład dlaczego Filipińczycy są szczęśliwi, dlaczego się uśmie- uśmiechają, czy Tajlandyjczycy są szczęśliwi, lubią swój kraj, więc myślę, że zrobię taką krótką ankietę z kimś tutaj e, na zewnątrz Kambodży, czy Kanał Fit on Trip, dokładnie, no, także sobie możecie zobaczyć, fajna rzecz.
Kanał Fit on Trip jest? Dobra. A ja pracuję nad moim drugim kanałem. Tam też filmy z tobą.
Ja też tutaj walczymy cały czas, normalnie zrobiliśmy YouTube chata, YouTube chata i walczymy, walczymy na, na studiu.
Tak. Tak. Tylko nam żarcie do, donoszą.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, to ja będę teraz jadł zupę.
Zupę.
Żeby nie być gołosłownym, tu jest zupa, tu jestem ja. Kamera, bo teraz sobie przełożyłem na drugą rękę. No i dobra. Dajcie suba, lajka i dzwoneczek. Finalnie jeszcze dokładeczka, dużo pieprzu. To jest ta zupa, gdzie na poprzednim, czy na tym odcinku, na poprzednim wlewaliśmy tłuszcz. Słuchajcie, i chciałem też polecić na moim drugim kanale Adam Machaj Machan T V. Przeprowadziłem wywiad z Kubą na temat freeganizmu, czyli jedzeniu stylu życia, który polega na tym, że jemy produkty, które znajdziemy, no szczególnie na śmietnikach, ale nie tylko, no po prostu jeżeli kończy się przydatność, są wyrzucane, są niepotrzebne, też powstały te aplikacje, o której Kuba mówił, ale też jeździli i to nie mówimy o ludziach biednych, bo jeździli sobie dobrymi autami, mają też przy sobie zawsze dobry sprzęt, dobre telefony, ale taki styl życia, żeby wyjadać to, co jeszcze jest przydatne, a jest gdzieś po śmietnikach, po Wyrzucane, czy na jakichś stokach. Będzie cały materiał o tym, już jest zresztą na kanale Adam Machaj, Machan T V, link pod spodem, serdecznie zapraszam na cały, na całą relację i zadamy więcej pytań, na czym to polega, skąd to biorą, czy ich gonią, czy ich nie gonią, kto w tym bierze udział, jakie produkty najlepsze udało się im znaleźć oraz wiele, wiele innych. Zapraszam. A po zupie czas na sodę z limonką. Limonka już ciśnięta. O, zobaczcie, pianka na dwa palce. Na wieczór Strejle robi spaghetti, a ja biorę sobie teraz jeszcze zjem awokado, bo zdrowe. Smaży się niestety, mo-, nie mogę wam zapachu pokazać, no ponieważ przez internet nie pokażę, ale mamy takie rzeczy przygotowane. Makaron już jest ugotowany. Kolejne kwestie się tutaj robią, więc nagrywam. Dobra, to już praktycznie jest gotowe. Bo się nie wbiłem, bo mam robotę tam na komputerze. I dobra, to jest moja porcja na wieczór. Słuchajcie, witam dnia kolejnego. Jadę, idę teraz po zakupy i, i przyjedzie jeszcze tam znajomi i będziemy robić kurczaki a la prezes. Także dzisiaj też słoneczna pogoda, strasznie, strasznie to słońce daje, a jak nie ma słońca, to znowu pada deszcz, pora deszczowa tym się charakteryzuje. Także ja też akurat ostatnimi czasy nie jeżdżę nigdzie, nie łażę. No ale niedługo koniec miesiąca i przeprowadzka nad nadmorskie tereny do miasta Sihanoukville, blisko plaży. No powiedzmy taki kilometr od plaży. Słuchajcie, w ogóle zrobiłem przewodnik razem z Pawłem Łysym po Kambodży, gdzie pokazujemy na mapie zdjęcia oraz takie okienko z nami, komentujemy wszystkie miasta, hotele, atrakcje, świątynie i tak dalej, i tak dalej. Ponad dwie godziny tego materiału wyszło. To najprawdopodobniej w weekend puszczę, tak więc zapraszam wszystkich chętnych, którzy chcą odwiedzić Kambodżę, do zapoznania się z tym materiałem. Ale tego jeszcze nie ma. A co ciekawe, nagrałem też materiał o zarobkach w Chinach obecnych. Także to jest na moim drugim kanale, też będzie link pod spodem, czyli ile zarabiają Chińczycy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Bazowałem na rozmowie z polskim przedsiębiorcą, który zatrudnia właśnie Chińczyków i ile im płaci. Ketchup podstawa, tabasco jeszcze jest. Także mamy jeszcze sałatę, czosnek, marchewka, jajka, ogórek i trzy takie porcje kurczaków. A jeszcze soda, smocze owoce, wino. Srylie idzie gdzieś z Jun.
Strelia idzie gdzieś z June, ale przyjechał kolega, tylko tutaj jeszcze podwiezie windą tą kartą. A my tu działamy.
Działamy, działamy.
Słuchajcie, główne danie dnia, kurczaki, także ja kurczaki będę obmyję i będę nadziewał czosnkiem, czyli jeszcze je tak pokroję na trzy części, dziura w nodze i wkładamy ząbki czosnku, wtedy to fajnie przechodzi. Dobra, słuchajcie, robię teraz kurczaki. Zacząłem. Piękny zapach, trochę czosnku, trochę pieprzu, sól oczywiście. Czosnek już nadziane są te kurczaki. No i słuchajcie, pan Machaj zrobił taki ryż z warzywami. Nie ma jajka wbitego akurat w tym ryżu, po prostu warzywa, bo zapomniałem jajko wbić. I kurczaki. Nie soliłem tych obok i nie pieprzyłem, ponieważ jak będzie za ostry kurczak, to się rozcieńczy. Australia czeka na June. Nie jadła z nami, bo sobie je swoje sprawy robi. Tutaj robi sobie te grzaneczki jakieś tam. No i tyle. Później przyjdzie June, to nagramy. A słuchajcie, chłopaki poszli na miasto, a przyszła June. Obie dziewczyny dzisiaj na sportowo. June jak zwykle, a Australia jak to czasami. No właśnie, patrzcie. Australia! No, nie będziemy podążać za nią tam, ale zaraz ją namierzymy.
បើមកបួនយ៉ាងយកមកពីរទុកឲ្យម៉ែពីរធ្វើគាត់
Dziewczyny idą na spacer, taki treningowy spacer. Tak więc nie przeszkadzamy, zostajemy, niech sobie idą, niech sobie działają po swojemu.
យកមួយកាត់ទីមួយឡើងតាមហើយ
No dobra, narka, cześć, pozdrawiam. Słuchajcie, dziewczyny poszły, ja sobie robię tosty, zapiekanki, tosty, jakbyśmy tego nazwali, z żółtym serem, z cheddarem. Już się zaczyna wytapiać fajnie, damy trochę odparować. Kurde, przykleiła mi się tościara, ale to się nie przykleja do tego. Dobra, wyłączamy to, bo już chyba dobre. To się na szczęście nie przykleja do tego teflonu tutaj. To już tu ściągamy razem z serem. W ramach zieleniny mamy ogórka z solą himalajską i oczywiście ketchup jeszcze tutaj musi pójść. No, dawaj się. Lej się, bo to już końcówka. No dobra. No. Ketchup, najlepsza rzecz.
Mamy drugi, ale wpierw ten zużyję. Dobra, słuchajcie. Poczekam, aż zleci. Mam też następny. Na tym chyba będę kończył dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam. Słuchajcie, wbijajcie na mój drugi kanał, tam możecie zobaczyć, ile zarabiają Chińczycy, czym jest freeganizm oraz innych ciekawe wywiady na temat geopolityczne, społeczne. Kanał nazywa się Adam Machaj, Machan T V. Link oczywiście będzie pod spodem, tak więc jeszcze raz zachęcam, zachęcam do filmów archiwalnych. Pozdrawiam, dajcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcja, dzwoneczek i do następnego odcinka. Cześć! Jeszcze taki update dla kumatych i dla subskrybentów i dla naszych, co zostali do końca. Robię sobie jeszcze dokładkę podwójne, podwójne, podwójne. Tym razem bez ogórka, z pomidorem. I już żegnam Was naprawdę. Teraz będą na chlebie tostowym, bo taki mam. Zużyłem cały ser w domu. Cheddar. Nie ma więcej cheddara. Może trzeba będzie pójść kupić. Słuchajcie. O, proszę Państwa, takie coś jeszcze wejdzie. Żegnam, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Cześć!
Węgry wzięły całe Bałkany i Bliski Wschód i mają zapędy.